Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku na kanale z serii turystyczno-rowerowej. Dzisiaj zawitaliśmy do ładnej miejscowości gminnej w powiecie prudnickim, czyli Biała. Znajdujemy się pod głównym kościołem parafialnym pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Jest to świątynia dosyć, dosyć stara, ponieważ dzisiejsza jej forma, czyli taka, można by było rzec, renesansowa na zewnątrz, została zbudowana w latach gdzieś około w latach 40. wieku XVI, bodajże w 1544 roku. Co na pierwszy rzut oka wyróżnia tą budowlę? Myślę, że wieża, ponieważ wieża została niedawno wyremontowana. No, mówiliśmy około 5, może około do 10 lat temu została ona wyremontowana. No i prezentuje się nad wyraz ładnie, w przeciwieństwie do całego korpusu świątyni, całej jej budowli. No, kościół wyróżnia się tym właśnie przez tą wieżę, która została zdobiona w takim tak zwanym sgrafitami. To jest chyba zdobienie sgrafitowe, tak zwanej rustyki diamentowej. No, taki typowy symbol zdobiennictwa tutaj południowych Czech, ponieważ pewnie Biała leżała w jakimś księstwie czeskim, może, nie wiem, może nie, może tak. Według mnie może należała do Głogówka, ale w ogóle budowle typowo renesansowe oraz późnorenesansowe charakteryzowały się takim zdobieniem rustykalnym. Bardzo, bardzo ładnie się to prezentuje. Według mnie najciekawszy przykład takiego zdobienia można zaobserwować w czeskim miastu, w czeskim mieście, a raczej na zamku na Litomyślu. To jest zamek Litomyślu, który również takim sgraffiti został ozdobiony. No i kościół właśnie tak się według mnie dosyć interesownie i dosyć ciekawie prezentuje. Dzisiaj mamy Boże Ciało, więc mamy tutaj pewnie pierwszą stację procesji. Niestety, mamy rok 2020, pandemia koronawirusa. No i dlatego te Boże Ciało już nie jest takie jak przed laty. Może zobaczmy tutaj, podejdźmy sobie tak na chwilkę. Zobaczymy może jakiś ładny widok, albo nie. <laughs> No tak to się prezentuje. No a tak się prezentuje świątynia. Ja zapraszam Was do kolejnego ujęcia, którym będzie wnętrze, ponieważ wnętrze kościoła jest, no, otwarte, można do niego wejść. No i tak się prezentuje wnętrze kościoła. Naprawdę piękny kościół pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny, raczej Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Najbardziej zainteresowała mnie dosyć ciekawa jego budowa, bo widzicie, nie jest on taki, no, za bardzo równy.
Według mnie podzielony jest na, no chyba na dwie części, starszą i młodszą. Tej, w której się znajdujemy, to jest pewnie starsza część, choć może być to całkowicie odwrotnie, to co ja mówię. Jest to świątynia typowo trzynawowa, co chyba myślę zdążyliście zaobserwować, która wyróżnia się no, według mnie przepięknym rokokowym ołtarzem, bodajże wzniesionym w 1773. No, uwagę wzbudza na pewno za uwagę przyciągają na pewno te liczne figury świętych, bo raczej to święci są. Myślę, że możemy zwrócić uwagę również na dosyć ciekawe epitafie, ale nie wiem, kto za bardzo na tym epitafiu się znajduje. Może być to może jakiś historyczny władca Białej. Mamy tutaj również piękny barokowy ołtarz boczny, których w kościele są dwa jeszcze barokowe ołtarze boczne. One są dosyć starsze, są to ołtarze z początku wieku XVIII, a chyba nawet z roku 1700, czyli mamy do czynienia z wiekiem XVII jeszcze. No naprawdę ładny, przypomina mi swoją budową taki piękny, taki nawet przypomina mi troszeczkę takie ołtarze prawosławne w cerkwiach. No i tak to się prezentuje. Tutaj mamy również jeszcze drugi ołtarz. No i prezentuje się on następująco. Tutaj możecie sobie coś przeczytać. No myślę, że naprawdę bardzo ładnie się ten kościół prezentuje. Dzisiaj mamy Boże Ciało, czyli bodajże 11 czerwiec 2020, dlatego no, kościół jest otwarty. Ambona może nie taka przesadzista i piękna jak cały w ogóle kościół, ale według mnie prezentuje się również bardzo ładnie. No i widzicie tutaj budowa kościoła zmienia się bodajże diametralnie. Najdziwniej rzuciło mi się pierwsze w oko, że po prostu kiedy wszedłem do kościoła, to zasłonił mi ołtarz główny oto ten filar, czyli według mnie chyba jest to starsza część oto tej świątyni. Mamy tutaj do czynienia również z piękną boczną kaplicą, w której znajduje się, no według mnie bardzo bogaty ołtarz przedstawiający świętego Jana Nepomucena, a na górze mamy scenę jakąś, nie wiem, może wniebowzięcia tego świętego. Tak się to wszystko prezentuje. Uwagę zwracają również piękne witraże. No i według mnie w ogóle całość tej oto świątyni oraz kościół prezentuje się nad wymiar bardzo, bardzo efektownie i ładnie. Kościół gotycki, wnętrze typowo barokowe.
No i tak się prezentuje kościół od strony prezbiterium. No jak widzicie, jest to dosyć duża świątynia. Niestety nie jest ona za bardzo zadbana, chociaż już widać, że po wieży powoli, powoli może ona przywrócić się do takiego pięknego wyglądu, jakim mogła darzyć wiernych, kiedy została zbudowana oraz odremontowana. No, kościół typowo trzynawowy. No, myślę, że zasługuje na uwagę. No i myślę, że wiecie, coś jeszcze teraz tutaj dołączymy. To jest oczywiście kościół parafialny, który jest kościołem, tak jak już powiedziałem, późnorenesansowym, pochodzącym z wieku XVI. My teraz zmierzamy teraz właśnie w tamtą stronę na zamek, który również jest dosyć ciekawą rezydencją, również starą, późnorenesansową z elementami barokowymi, ale to już będziecie mogli dowiedzieć się już w kolejnym odcinku. A teraz zapraszam Was do kolejnej atrakcji, czyli filialnego kościółka pod wezwaniem Piotra i Pawła. No i jesteśmy właśnie przed tym kościółkiem filialnym pod wezwaniem Piotra i Pawła na Starym Mieście. No tutaj macie historię, to sobie przeczytajcie, ale ja Wam tutaj postaram się to przełożyć <laughs> na odcinku. No i tak się prezentuje oto ten, no dosyć ciekawy gotycki kościółek. Powiedziałbym, no typowo wiejski, ale nie, to nie jest prawda, bo ta dzielnica tutaj, na której jesteśmy, to jest typowa, jakbym to rzekł, dzielnica stara. Tutaj kiedyś może nawet była jakaś wioska, ale to chyba jest najstarsza część Białej. No tam jest dosyć ciekawy widok, jak widzicie. Znajduje się tam właśnie zamek, widać Stare Miasto i pewnie zaraz wyłoni nam się główny kościół parafialny. No, od zewnątrz świątynia typowo gotycka wyróżnia się pod tym względem, że jej wieża składa się z trzech kondygnacji, dolnej, środkowej oraz górnej. Górna jest ośmiokątna, na planie ośmiokąta. No i tak to się właśnie wszystko prezentuje. No widzimy tam również, <laughs> no oddalimy się może na chwilkę. No i tutaj właśnie widzimy widok na główne miasto, Stare Miasto, na którym się znajdują no, główne zabytki miejscowości, chociaż historycznie ta część jest o wiele starsza. No i tak się prezentuje kościółek od głównej jego fasady. No powiem wam, wygląda on bardzo potężnie. No i nawet mi się podoba, chociaż niestety nie jest w pięknym stanie, ale może już za parę lat będzie on odświeżony nowym tynkiem, bo jak widzicie, stary powolutku jest zdartywany. Zdarty raczej. No i wnętrze świątyni jest typowo barokowe. No nie wiem, czy uda mi się do niego wejść. Jak tak, to zobaczymy. A jak nie, to sobie pójdziemy dalej.
No niestety wnętrze jest zamknięte. No ale wiecie, zazwyczaj jak kościoły są w renowacji, to do środka za bardzo dostać się nie można. No, najbardziej mogę wzorować się na kościółku wiejskim znajdującym się w Lisięcicach, który bodajże już od 2 lat niestety jest, albo stety jest w takiej, jakbym to rzekł, odbudowie. No i po prostu nie można za bardzo, nie można było do niego za bardzo wejść. Teraz już jest otwarta kruchta boczna, ale pewnie już ona była otwarta. Dobra, to jest też zły przykład, ale po prostu jest w remoncie, o tak powiem. <laughs> Bo on pewnie otwarty był, bo jak to by mogło być, że wierni nie mogliby wejść do środka. No i tutaj już widzimy częściowe efekty owej renowacji. No już tynk jest odświeżony, ale niestety na biało. Może jeszcze jakąś farbę położą, no bo ja nie jestem zwolennikiem renowacji, a raczej odbudowy, no tak, renowacji, odbudowy, remontu kościółków, no na biało, ponieważ no wiemy, jak to się kończy po latach. <laughs> Ale nic na to nie poradzimy. No to dobrze, tym oto trochę brzydkim akcentem, ponieważ no rusztowania, ale rusztowania w dobrej sprawie bym powiedział, albo jeszcze może nie, bo chciałem się z wami pożegnać, ale przeciągniemy to w czasie. Pomęczę was jeszcze przez te kilkanaście albo kilkadziesiąt sekund. No i tak to się wszystko prezentuje. Albo może poczekajcie, tutaj będzie można wejść, ale również wątpię. No jak nie, jak tak. Albo jeszcze tutaj, zobaczymy. <laughs> Zobaczymy. Nie, kościół jest definitywnie zamknięty. To dobrze, to ja już się teraz z wami pożegnam. Jest godzina 17:30, więc myślę przy dobrym czasie już w pół do ósmej powinienem być w swoim lokum. No i ja się teraz już z wami pożegnam i zaproszę do kolejnych odcinków z turystyki rowerowej, niedalekiej od mojego miejsca zamieszkania, ale jednak, które na pewno już niebawem na kanale się pojawią. Cześć!